Cześć kochani! Dzisiaj na swój warsztat w swojej pracowni biorę sukulenty. Wielu z Was z pewnością lubi te rośliny. Ja je bardzo, bardzo lubię i chciałem wykorzystać taki moment, kiedy mogę zrobić dekorację na taras z sukulentów. Przygotowałem sobie takie stare naczynie, stare naczynie po bonsaju, w którym właśnie zrobię taką dekorację. Na swoim tarasie mam już jedną taką misę z sukulentami. Tam są takie klasyczne rojniki posadzone tylko i wyłącznie. Już jest ona drugi czy trzeci rok, takie zimujące. Natomiast tutaj chciałem zrobić taką typowo letnią dekorację. E, przyniosłem sobie tutaj kilka różnych roślin. E, ro-, sukulenty, echeverie, rojniki, mam jakąś peperomię, mam też e, jakiegoś senesio i to wszystko zaaranżuję tutaj w tej starej misie. E, oczywiście dodam takich elementów typowo pustynnych, czyli kamienie znalezione gdzieś tutaj niedaleko i całość będzie stało u mnie przez całe lato na tarasie. Zacząłem od tego, że dół miski e, tego naczynia po bonsaju, bo to jest naczynie po bonsaju, który u mnie przetrwał nie bardzo długo, raczej krótko, e, wypełniłem sobie keramzytem i jakimś drobnym kamieniem, ponieważ użyję tutaj roślin, które są sucholubne, mało wody potrzebują i ta ziemia powinna być taka wydrenowana. Mam też przygotowaną e, no, taką mieszankę włókna kokosowego, ziemi e, do kaktusów, perlitu i trochę tam jeszcze kamieni. Wypełnię nią tutaj całą tą moją miskę, a później będę osadzał. Ok, mam wypełnioną całą miskę. Chciałem założyć, że tutaj będzie duży kamień na środku. No i mam taki kamień. Nie wiem, czy go jeszcze osadzę w ten sposób, czy w ten sposób. Hmm, może bardziej na płasko. Gdzieś tutaj w środkowej części. Mam jeszcze oczywiście mniejsze kamienie również, ale na samym początku je tutaj osadzam. No i co? No i przygotowałem sobie tych roślin trochę, ale chyba nie wszystkich, nie wszystkie użyję, ponieważ po pierwsze się nie zmieszczą, a po drugie zrobimy taki, um, taką kompozycję z lekko wiszących elementów. Mam tutaj peperomię, piękną odmianę, którą umieszczam sobie z boku, tak żeby już ładnie się przewieszała.
One później będą oczywiście trochę przysypane yy, resztą ziemi, ale na samym początku chcę sobie je ułożyć. Mam piękne echeverie i yy, te sukulenty duże, które też fajnie będą się tu komponować. Może z drugiej strony. Troszeczkę, yy, troszeczkę zmniejszam tą bryłę korzeniową. Te większe chcę osadzić niżej, dam później jeszcze trochę mniejszych obok. Na samym początku oczywiście osadzam je tylko. Lubię bardzo te sukulenty, ponieważ one w każdym momencie wyglądają właściwie inaczej. Jak zaczną rosnąć, zarastać, gdzieś tu te kamienie będą pozarastane, często też gdzieś zakwitną i ta kompozycja się tak bardzo zmienia. Jeśli macie miejsce, na zimę można ją zabrać do jakiegoś jasnego, chłodnego miejsca i wystawić w przyszłym roku na nowo, albo po prostu zrobić nową. Są to rośliny, które nie są jakimiś drogimi roślinami. Większość tych sadzonek to, no oprócz może tej peperomi, większość tych sadzonek to jest koszt około osiem do dziesięciu złotych, więc jak użyjemy tutaj pięć, sześć tych sadzonek, siedem i pozwolimy im trochę zarastać, to na pewno będzie super wyglądało. Mam też um, mojej produkcji, słuchajcie, eonium, które odcinałem wczesną wiosną z takiej dużej, dużego eonium i zobaczcie, już wypuściło korzenie. Ta druga sadzoneczka ma tylko taki początek, ale jak ją się włoży w ziemię, to z pewnością wypuści te korzenie i to eonium, zobaczcie, jak będzie tutaj super wyglądać. Muszę je trochę głębiej osadzić, bo ono nie ma takiej bryły korzeniowej, więc od razu gdzieś je tutaj przyłożymy jakimś kamieniem, żeby się nie przewróciło zbytnio. O, dobra. I tego maluszka oczywiście, żeby mi się tu komponował, również gdzieś tutaj go włożę. Może odwrócę go trochę w drugą stronę. Jest super. Kolejny, kolejny sukulent. Tym razem już z grubą taką bryłą. Ale zobaczcie, jaki on ma kolor piękny. Super jest. Wystarczy je właściwie tylko przyłożyć e, gdzieś tutaj, później przysypiemy lekko ziemią i dadzą radę sobie. Z drugiej strony również. I co? I z tej strony przydałoby się, żeby dodać również jakiegoś takiego drobnego elementu. Mam tutaj e, takie senesia piękne. One też będą się gdzieś tutaj fajnie rozkładać.
Warto pamiętać, robiąc takie kompozycje, żeby użyć jednak tych roślin, które naprawdę lubią światło, jeśli to ma stać na pełnym świetle, no i lubią ym, taką mało wody, nie? Są skąpolubne w wodę. Dobra, mamy. I co? Idę w taką kolorystykę raczej um, brązowo, bordowo, e, taką troszeczkę przypalaną, plus elementy te e, lekko zielone i chyba tak zostanie, więc muszę tutaj jeszcze wybrać e, jakieś szarości albo te maluszki gdzieś porozkładać. O. Spokojnie tą bryłę można tutaj rozerwać na mniejsze, tylko oczywiście delikatnie. Zanim zacznę jeszcze e, wkładać resztę jakoś ziemi troszeczkę, żeby je umocować, to można trochę kamieni dodać. Mamy jeszcze małe, klasyczne echeverie. One lubią tak ciasno być poukładane, bo fajnie się wtedy zarastają. Więc tutaj dobrze będzie wyglądać. Może jeszcze gdzieś się uda jakąś inną roślinę włożyć. Dobra. Tu sobie jeszcze weźmiemy takiego większego. Resztę tych przestrzeni postaram się oczywiście wypełnić e, lekko ziemią. Dać jakiś inny piasek jeszcze, może w jakimś kolorze. I takie drobniejsze e, kamyczki poukładamy. No i myślę, że e, będzie się super rozrastać. Fajnie by było, gdyby jeszcze się jakiś duży kamień gdzieś tu mm, pojawił. Zaraz biegnę do pracowni, może znajdę jeszcze jakiś jeden kamień. Jak już ułożyłem wstępnie te mm, moje sukulenty, ja je oczywiście już lekko obsypuję ziemią, żeby bardziej tak mm, były e, posadzone. Do tego na pewno przyda nam się jakiś patyczek. Ja tu znalazłem jakiś patyk. Możemy lekko ubijać, żeby ta ziemia była bardziej właśnie taka już, e, żeby one były osadzone lepiej. Więc lekko ubijam tą ziemię wokół tych sukulentów, żeby ich też nie jakoś bardzo e, połamać, bo tutaj mogą się oczywiście połamać. Pamiętajmy, że pod tymi wiszącymi dobrze, że nie, żeby nie było takich tak zwanych kieszeni powietrznych, czyli ubijamy Dosypujemy kolejną ziemię. Dosadziłem jeszcze takiego, mm, mam tutaj mm, senecio takiego drobnego. Tu gdzie rozłożyłem go na drobne, żeby nie był taki duży. I posadziłem w niektórych miejscach, bo on fajnie będzie się tam gdzieś zarastał, mam nadzieję. Docelowo yy, ta kompozycja będzie stała u mnie na tarasie. Na pewno zobaczycie, jak ona będzie wyglądać, bo będę wrzucał relacje na mojego Instagrama, yy, jak ona wygląda i czy udało mi się, żeby rosła jeszcze większa. Myślę, że ten przyrost nie będzie taki mega spektakularny, bo te rośliny muszą się lekko zakorzenić i dopiero po chwili zaczną rosnąć. Zobaczymy, jak im się to uda. Wstępnie mam osadzone, więc teraz mogę zacząć dodawać jeszcze te elementy takie dekoracyjne, ponieważ to jeszcze nie wszystko. Zaplanowałem tutaj jeszcze e, drobne kamyczki, może nie te szare, ale jakieś beżowe i te klasyczne, żeby fajnie nawiązywały kolorystyką jedne do tych ciemniejszych, do tego eonium, a te do tych ym, sukulentów ym, bardziej szarych. Wydaje mi się, że może jeszcze się tu uda jednego gdzieś wrzucić. Jakąś eszewerię może wyżej. O. Może się uda jeszcze zrobić jej tu miejsce. Udało się. Dobra. Mam już osadzone wszystko, co chcę. W środek jest, zobaczcie, taki bardziej pusty, bo chciałbym, żeby właśnie w tym środku yy, były po prostu te kamienie. Można tam, jak ktoś bardzo by chciał, dodać jakichś takich elementów jeszcze bardziej dekoracyjnych, bo teraz jest moda na to, żeby do lasów w szkle dodawać jakieś ławeczki takie drewniane. Jak ktoś chce zrobić taką kompozycję, to, to z pewnością można dodać takich elementów. No właśnie, jeśli podobają Wam się takie kompozycje z sukulentów, to dajcie znać w komentarzu. Może macie jakieś swoje, to podzielcie się. Ja na swoim Instagramie pewnie zadam takie pytanie, dam okienko, aby hmm, pokazywać swoje przykładowe takie dekoracje, bo wydaje mi się, że to jest dobra droga, żeby tak dekorować stoły na tarasach. W sumie mało opieki, efekt bardzo, bardzo super. Na zachodzie Europy w wielu miejscach są właśnie obsadzane takie amfory czy stare jakieś donice właśnie takimi sukulentami i to się naprawdę świetnie sprawdza. Dobra, dodałem tych kamieni, już mi się lekko tu kończą, ale zaraz tam coś się pomyśli. I teraz tak.
Zanim dam te drobne kamyczki, to mam tutaj takie specjalne narzędzie, patrz, pędzelek, który posłuży mi do tego, żeby no już taki finish touch tak zwany, oczyścić lekko te sukulenty. Zauważyliście z pewnością, że ja nie zwracałem uwagi, że, uwagi, że um, trochę mi się gdzieś tam posypało i tak dalej. Trochę może nawet celowo, żeby Wam pokazać, że takim pędzelkiem super się czyści. I właśnie zobaczcie, jak ekstra oczyszcza. Miękki pędzelek oczyszcza, wpada wszystko do środka. Możemy też trochę wydmuchać, jeżeli pędzelek nie da rady. Ale faktycznie, jeżeli się ten piasek gdzieś tam przyczepi, to pędzelkiem super, mm, super się to robi. Z kamieni również. Dobra, mamy to oczyszczone. Teraz sobie otworzę ten drobny kamyczek. No i tak jak w przypadku pustyni w szkle, kto nie widział filmu o pustyni w szkle, to zapraszam na kanał. W opisie podlinkuję Wam, podlinkuję Wam ten film, żeby nie trzeba było szukać. Właściwie to były już dwa takie filmy o pustyni w szkle, więc oba podlinkuję. Zobaczcie, wysypuję ten, ka- ten kamyczek drobny, tak żeby mi wypełniał te przestrzenie, te wolne miejsca gdzieś. O, tu jeszcze by się przydało trochę ziemi, ale możemy też kamieniami. I później drugi raz pędzelkiem będziemy jeszcze to wszystko, o. Do takiego dekorowania kompozycji letnich sukulentów można oczywiście użyć różnych elementów. Można tutaj dać troszeczkę kory. Ja w tym przypadku nie chcę dać kory, ponieważ bardziej mi się to kojarzy właśnie z takim e, pustynnym charakterem, więc same kamienie, ale obiecuję, że kiedyś pokażę Wam jakąś taką dekorację z rośliną sucholubną i wykorzystaniem jakichś gałęzi. Ok, zacznę sobie teraz jeszcze raz tutaj sprzątać i zaraz Wam opowiem, jak to podlewać.
Gotowe, moi drodzy. Teraz czas na to, żeby to lekko podlać. Chociaż um, sukulenty lubią mało wody i gromadzą tą wodę w swoich liściach, to jednak na, po posadzeniu dobrze by było to podlać tak no, bardziej niż normalnie, gdybyśmy podlewali. Ale teraz tak, dobrze by było, żeby tej ziemi tak nie zalać, więc potrzebne nam będzie takie punktowe podlewanie i dużym pojemnikiem na pewno będzie trudno. Są takie mm, przedmioty jak tryskawki na przykład i można tryskaweczką bezpośrednio pod sam korzonek gdzieś tam się dostać i podlewać. Lepiej to zrobić tak, że podlewamy mało, ale, ale częściej na samym początku. O. A jeśli nie macie takiej tryskawki, to możecie użyć ym, zwykłej strzykawki, do której nalejemy wodę i też bezpośrednio pod roślinę sobie gdzieś tam e, damy jej kilka kropel. Ja natomiast mam tryskawkę, więc będę podlewał tą tryskawą. Przy okazji ta ziemia się tak nam trochę umocuje, e, zewrze się tak. O, tutaj jeszcze mam kamyczki, zaraz je, zaraz je um, pędzelkiem ściągnę. U mnie na tarasie będzie stało to tak w takim e, najprawdopodobniej, bo nie wiem, czy tam będzie dobrze wyglądać. Pod lekkim zadaszeniem, więc nie będzie na nie padał bezpośrednio deszcz, aczkolwiek one, mm, jeśli mają otwory w, tych, w tym naczyniu i ten drenaż jest super, tak jak ja tutaj zrobiłem, że dałem dużo keramzytu na spód, spokojnie sobie poradzą, bo ta ziemia jest tutaj bardzo przepuszczalna. Moi drodzy, skończyłem, już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać to na moim tarasie. Wy z pewnością zobaczycie to u mnie na Instagramie, bo dam taką relację. A jeśli film Wam się podobał, to zapraszam do subskrypcji, kciuka w górę i pamiętajcie o tym również, że jest taki przycisk podziękuj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.